Siemano, wszystko na kolejnym odcinku. Dzisiaj no, zamykamy stajnię. Dawno nie było odcinka, bo nie miałem kiedy nagrać. Raz, dwa, cztery kaczki, raz, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście kury. Tak, tu jest wszystko. Jajka zbierane, trzy jajka dzisiaj były. No i już spadła jeszcze bardziej niż mogła spadnąć. Królik tu ma, ach, ty chleba w ogóle nie chcesz jej. Co byś jadł? Janko wpieprzył. Na zima się robi. No, nie widzicie. Nie widzicie na kamerze, ale pada śnieg lekko. No jest tak dziesięć centków, nie, nie, no było dziesięć, ale już przytopniało. O, mrozi trochę. A worek żem zostawił z łowcem, o kury rozpieprzyły. Patrzcie, jak rozpieprzyły kury. Wózek schowany na zimę. Zwana przyczepka dokłada. Schowana. No żeby nie rozgniła. Stare to już jest stare. Lata swoje ma, ale dobre spawy. To jest samopka, jakby tu pytał. Hamulce są. Brzytwa. Tylko jest to, przydałby się coś lepszego, bo to jest tam kawałek patyka. Przydałby się taki ręczny, żeby jedziesz gdzieś, zaczaskujesz lekko i hamuje. Oj. Czasami nie odbije do końca. Tu czas by było sprężynę założyć, żeby odbijał. Albo przesmarować to trochę. To siewniki te, no to tutaj więcej nie ma. Pszenicy tam trochę ubyło. Troszeczkę kury wpieprzają. Teraz pszeniczkę, a słomy kurwa. Słomy jest tyle, ile było. Nic nie ubywa. O. Tu takie zabytki. Patrzcie. Ja tu takie zabytki mam. Ale to nie dla mnie, ale to by było fajnie do bron. Ale to dla wujka. Ale ja bym to wziął. <laughs> Takie łapka kurka wodna. Przyłożyć to, do jakiejś bronki wyspawać. Chłopie. Tam są drugie. Tak zwane tak z gęsia czy kurza łapa. Gęsia łapka chyba to była. A, tu zwykłe brony. Takie wbijane. No, słomyk w tle jest. Zimny, ach, ciul. Ale dobra. Na razie trzymajcie się, cześć. Do następnego odcinka.